To ciekawe.
Nie chce mi się nawet strzępić języka.
Jeden z nich mówił coś, że nie pomoże ci żaden protektor. W co ty się wplątałeś?
Powiedzmy, że znalazłem pewną niszę, którą postanowiłem wykorzystać. Szczegóły zatrzymam dla siebie.
A, takie czasy, takie czasy.
Więcej im i więcej, ani chybi człowiek jeno w osranych gaciach zostanie.
No to teraz...
Oj, cyna, cyna, coś ci się pojebało po pijaku. To teren Tasaka, lachociągu.
Zaraza, to kto?
O! Magiczne rozmnożenie.
Tasaka, kurwa!
Nie mogę sparować tego ataku? Ała, ale nie żyję.
Kończmy to.
<laughs> Nie, jaki kurwa. Tak się egzekucji. Jeszcze nieśmiertelny.
W nogi, tędy!
Drogie panie, będę szczery, jestem niski, szczerbaty i lekko łysawy. Tańczyć nie umiem, elokwencją nie zaimponuję. Zdarza mi się beknąć przy stole, czasem wypiję za dużo, a i groszem za to nie śmierdzę. Dosłownie ja. No.
Zachowuj.
Co to ma? Co to jest za blokada drzwi na późniejszego questa? Co to jest? A? Co to jest?
Novigrad, stolica.
Kurwa. To się da pewnie jakoś zbugować się jakoś tak. A, ja wiem co ja zrobię. O! O! Co my tu mamy? To jest quest głównego. Kurwa mać. Tak więc baby wodnej, ale jestem broken. Broken w chuj. Czekaj, czekaj. Koniec, koniec, nie.